Marit Bjoergen najlepsza w Davos, ale na podium tylko dwie Norweżki, bo psikusa sprawiła Niemka Nicole Fessel, która była druga. Justyna Kowalczyk ten Puchar Świata opuściła.
Bjoergen na 10 km stylem dowolnym jest niepokonana od 5 lat. W Davos passę podtrzymała. Było o tyle łatwiej, że gorszy dzień miała biegająca dotąd w swojej klasie Therese Johaug. Była dopiero szósta.
To był bardzo dobry bieg, dobrze spisało się ciało i narty.
To było rekordowe 10. z rzędu zwycięstwo w Pucharze Świata norweskiej biegaczki. W latach 90. serię 9 wygranych notowały Rosjanki. Jest rekord, ale radość niepełna, bo druga była Nicole Fessel. Niemka jest dopiero czwartą w sezonie zawodniczką, która sprawiła, że podium nie było w pełni norweskie.
Miałam znakomicie przygotowane narty i jest znakomity wynik. Podium smakuje fantastycznie.
Sylwia Jaśkowiec mimo upadku z najlepszym wynikiem w sezonie, 25. Justyna Kowalczyk Puchar Świata odpuściła i startowała w Pucharze Kontynentalnym w Hochfilzen. Wygrała 5 km klasykiem.